Kadeci. Kadeci szkół, klas mundurowych, Bolimowa, Puszczy Mariańskiej, a przede wszystkim Skierniewic, na których wspaniałym, pięknym rynku dzisiaj się na tym szczególnym apelu spotykamy. Apel jest szczególny nie tylko dlatego, że miałem zaszczyt wręczyć te wyróżnienia tym z was, kadeci, którzy zasłużyliście swoją służbą i postawą na tytuł wzorowego ucznia klasy mundurowej. Ale także dlatego, że w Dniu Edukacji Narodowej, w Dniu Nauczyciela wspominamy tamten czas, gdy to święto rozpoczęło swoje istnienie w długiej historii Rzeczpospolitej. To był ciężki czas dla Polski. To był czas rozbiorów, kiedy z trudem Polska próbowała dźwigać się wobec nieładu wewnętrznego, ale przede wszystkim przemocy zewnętrznej. Wtedy to ustanowiono Komisję Edukacji Narodowej, na pamiątkę której ten Dzień Nauczyciela po dzień dzisiejszy obchodzimy. Można powiedzieć, że ówczesna decyzja polskich patriotów sprawiła, że duch nowoczesnego patriotyzmu przetrwał w narodzie i poprzez pracę, wychowanie i walkę zbrojną doprowadził po latach do odbudowy niepodległości Polski, do odzyskania niepodległości Polski. Pamiętamy o tym i pamiętamy, jak wiele dla tej pracy, jak wiele dla tego niepodległościowego czynu zrobiło wychowanie. Wiemy, jak wiele zrobiła wiara naszych ojców przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wiemy, jak wiele uczyniła praca codzienna, żmudna, ciężka i niewdzięczna praca. Ale często zapominamy, że bez czynu zbrojnego, bez poświęcenia i poświęcenia swojego życia, bez tego, by znalazło się pokolenie, to wielkie pokolenie, które w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden postanowiło rzucić swój los na stos. Bez tego, powtarzam, bez czynu zbrojnego nie byłoby Polski niepodległej.
O tym zawsze musimy pamiętać. Jestem przekonany, że ta pamięć, ta wiedza skłoniła wielu z was, by wstąpić do klas mundurowych. Często słyszę, jak jesteście nazywani młodym wojskiem. Myślę, że możecie być dumni z tego określenia, nawet wtedy, gdy pada ono nie zawsze w pochlebnych intencjach. Bo wasz wybór, wasza determinacja bywa, powinna być. Na pewno jest tutaj, w Skierniewicach, na pewno jest w Ministerstwie Obrony, na pewno jest wśród większości narodu. Witana z dumą i przekonaniem, że będziecie dobrze służyli ojczyźnie. Ale bywa też, że witana jest z niechęcią, z drwiną. Bywa, że jest witana z takim przekonaniem, że wam się nie uda, że Polsce się nie uda. Dzisiaj, gdy przechodziłem przed waszym szeregiem, gdy wręczałem tym z was, którzy są najlepsi, te wyrazy uznania i gdy słyszałem od każdego z nich na pytanie, czy to armia jest waszym wyborem, tak, będę w armii. Taka była wszystkich was, od, z was odpowiedź. Gdy to słyszałem, wiedziałem, że odbudujemy siłę polskiej armii. Wiedziałem, że ten plan, z którym Prawo i Sprawiedliwość szło, by przejąć odpowiedzialność za kraj, plan odbudowy gospodarki polskiej, plan odbudowy wychowania narodowego, plan odbudowy polskiej armii. Ten plan się powiedzie, bo wy jesteście naszą nadzieją, bo wy jesteście naszą przyszłością, bo zarówno polska armia w dotychczasowym kształcie, jak i ten jej kształt, który będzie wzmocniony o piąty rodzaj sił zbrojnych, obronę terytorialną, gdy stanie na granicy wraz z naszymi sojusznikami z armii amerykańskiej, z innych krajów NATO, zagwarantuje nam bezpieczeństwo. A dzisiaj, jak rzadko kiedy, ta determinacja obrony ojczyzny i gotowość obrony ojczyzny nam jest potrzebna. Wy pokazujecie, że Polska jest do tego gotowa. I za to wam dziękuję. I o to was i waszych kolegów proszę. Dziękuję bardzo.